Kurczę, ciepk mnie zabił. Ja, ja puszczę coś do...
Wow. Czerwoni!
No to niech idą.
Oj, oj.
Skibidi Fortnite.
Leci, leci.
Skibidi Fortnite.
<laughs>
Gozior, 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 gozior.
Dobra, ale...
Cztery serca.
Chciałam powiedzieć...
<laughs> Co brat robi?
Chce nam ktoś powiedzieć, dlaczego, dlaczego nie mamy Sharpnessa?
<laughs> Spadł kolejny.
Na przykład ja nie wydaje.
Oj! On się sam wysadza.
On, on, oj, oj.
On, on ma, on ma coś, on ma jakiegoś cheata, on mnie pod blokiem zaczął bić, ale powiedzmy, że nie.
Umarłeś ty.
Nie chce mi się.
Ja nic nie mam.
No widzisz, co on robi?
O,
Widzisz, co on robi? On dobrze bije.
czemu masz tak mało H P? Dobra, bity to <laughs> będzie. Dobra, chodź.
<laughs> On już biega.
Ciebie i stanął obok. Ale, ale ty się...
Ale...
Ty jesteś...
Nikt tu nie umiał zagrać, stary.
No właśnie.
Nie, Tomi, a ty to jesteś największy antymonek, bo ty przez całą grę nic nie robisz. No nie no, serio, bez jaj.
Dobra.
No, ale on jest cierpki.
Dobra, dobra, dobra.
Ona wkuje, ona wkuje.
Obsydian. Oni kupują obsydian, oni kupują obsydian, oni kupują obsydian, oni kupują obsydian.
Ona wkuje, czerwony jest u nas w bazie.
To jest niesamowite, panowie, no.
Obroniłem łóżko, chłopie, patrz co by tu, patrz do czego by tu doszło.
Dobra, chodźcie na
<laughs> Już muda, błagam.
Kurwa.
Nie no.
Nie mamy łóżka, nie mamy łóżka.
Nie.
Nie mam, mamy łóżko.
Zamknij się, rób.
Mamy łóżko, bo jestem ja.
Ty nie masz starego.
Jezu, Jezu.
O, dobra, jednak nie.
Jak, jak? No nie no.
Co wy robicie?
Kurwa, kurwa mać. Ja pierdolę.
Tak wal. Obróć się, obróć się, obróć się, obróć się, obróć się, obróć się.
W jakich diaksach jesteś? W diaksach, kurwa.
Wal, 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 wal. No wal, wal, wal!
Kurwa,
Czemu tu uciekasz? Przecież wysyłałeś mi to pięć razy, ty masz schizofrenię, ty masz Alzheimera, ty masz demencję, ty masz autyzm, ty masz problemy psychiczne.
no. No właśnie. O tym ci mówię. Co ty mówisz, mówisz, że wiesz.
Co to było?
To jest jeszcze gorsze, to co powiedziałeś jest jeszcze gorsze niż mój kolega z klasy, który powiedział, że zwalił do Kamali Harris.
Buduj.
Patrz, patrz, czy idzie. Patrz, czy idzie. Patrz, faza idzie! Poszła faza! No,
S?
A my łóżka nie mamy.
No, no właśnie, brawo, no nie.
Nice.
Mamy, mamy Skibidi na bazie. Już nie mamy, bo jest...
patrz, co ty robisz? Jak woda jest... Ja pierdolę! Ja...
Spadł! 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 Od upadku! Od upadku!
Dzisiaj na porodówce, kurwa. Dzisiaj jestem moją duszą.
Ej!
Dzisiaj jestem moją duszą.
Co tu?
Bo jestem moją duszą.
Co tu się dzieje? Nie, mamy jeszcze tego. Żółty, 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 żółty.
Nice, brawo, nie?
Ja pierdolę, dobra, spierdolę się do wojny.
Co ty robisz? No ja też. Na mnie też.
Mam wam, mam wam jedno do powiedzenia.
Patrz, jak to wygrywam.
Gość specjalnie dla ciebie.
Dobra, ja idę z... Mam cukrzycę i duże cyce.
To wiemy.
Obuduj.
Mam twoja stara.
No.
Chłop spadł, ale S.
Cy. Ale brzuszek się cieszy, więc cacy.
Ale brzuszek się wszystko jest cacy. O nie!
Tak, to jest moja... A, dobra, doszedłem, już doszedłem.
Co oni robią? Oni spadają, chcąc do mnie przyjść. Czemu tu jest wyrwa? Czemu tam jest dziura?
Sace.
Nie słyszę nic.
No, tniecie jak pralkę, chłopie.
Ale się pocięło.
Mamy niebieskich, mamy niebieskich.
Dawajcie, dawajcie.
Już nie mamy. Co to jest za gameplay?
Dobra.
Lepszych diaksów.
Czerwony, czerwony, czerwony u nas! Czerwony u nas w bazie!
Alach, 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 alach.
Płakać się.
Idę do ciebie, spokojnie. Nie denerwuj się, księżniczko.
Dobrze, dobrze.
Ciszył w ogóle, to genialnie. Co tu jest? Mamy na... Na, na niewidce mamy, na niewidce mamy.
No serio.
Na niewidce był, ale zabiłem, zabiłem. Oj, oj, oj. Dobra, zabij go, zabij go, zabij go. Zabij go. Dobra, Sigma.
Dobra.
Idą, idzie dwóch, idzie dwóch.
Nie, nie, nic nie mam H P. Nie mam H P.
Ma Silverfisha. Jesteśmy w dupie. Mam pół serca, mam pół serca.
Jest.
Nie, nie, zabiję, zabiję, zabiję.
Nie.
Czy widzisz, na cza- widzisz czat?
O Boże, ale...
To nie, to niech nie.
Oj, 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 oj.
Pomóżcie, pomóżcie.
Dobra, dobra, dobra.
Już, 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 już. To czemu, mów, mów, mów.
Paulinka jest rozwalona. Dobra, dobra, dobra. Rzuć, rzuć, Frank.
No to wie. Co?
Co się stało? Zlagowało go.
Czemu to...
Przeleć przez most.
No właśnie widzę.
Czemu to on cofa? Czemu on tam jest z pętli?
No
No.
Nie wybucha.
zajebisty.
Aha. O, dobra.
O. Patrzcie. Biegną.
Silverfishe w nich? Silverfishe! Silverfishe! Silverfishe!
Jezu, Jezu, nie, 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 nie. Tutaj macie gapy, bierzcie.
Ale ja mam trzy gapy.
Ale no to ja mam dwanaście, nie?
On jest...
Co?
Dajcie.
Tylko Nie. Dedłem.
Dobra, nie bój się, nie bój się.
Uważaj. Po tobą. Tu, tu.
Patrz się, debilu!
Pomóż mi, pomóż mi. Tomi, skocz do mnie, pomóż, pomóż.
Jezu, no nie mogę, nie nadążam, stary, z tym ostrzałem artyleryjskim.
Dobra, nie skacz, nie skacz, nie skacz, nie skacz, dobra.
Nie mogę, sk- nie skoczę, dobra, chodź, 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 dobrze, dobrze, dobrze. Oni są, oni wbijają na ten tower.
Oj, oj! Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Ale akcja.
Wiem, że się zmniejsza, on się nie
Dawaj, dawaj,
Czemu on w bok?
zmniejszy do
Uważaj!
strzelaj!
środka.
Plecy was robi!
Strzelaj!
Plecy was robi! Uważaj!
Idziemy, idziemy na nich.
Gdzie oni są?
Ała! Aż tyle to bije?
Za drzewem, za drzewem, dawaj, dawaj.
Za drzewem, za drzewem, uważaj!
Chodź, chodź.
Za drzewem są.
Idziemy, idziemy.
Dobra, wal.
Ała. Dobra, idziemy, bijemy ich. Klepa, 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 klepa.
Daj, lufa, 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 lufa. Lufa, dawaj. Tak, tak!
I... Dobra, dziękuję bardzo.
Dziękuję, do widzenia.
dwadzieścia siedem kilo.
Wow, wow.